W dzisiejszym odcinku porozmawiamy o przeglądarkach internetowych i o tym, co potrafią. Strony internetowe znamy każdy, od tego niemalże, niemalże zaczął się internet. A dzisiaj dzięki dobrej stronie internetowej możemy mieć naprawdę wiele. Kiedyś trzeba było mieć stronę na desktop, stronę na mobile, później stronę R W D, która załatwiała teoretycznie oba formaty. No i wypadało mieć aplikację mobilną, która będzie działać dobrze i poprawnie na, na urządzeniach mobilnych. Dzisiaj dzięki technologii, którą sobie wymyśliło Google jakiś czas temu, możemy naszą stronę internetową zamienić prawie w aplikację mobilną. Moim gościem jest Rafał, który od ponad dziesięciu lat zajmuje się technologią, uwielbia tematy frontendowe, uwielbia przeglądarki, no i strony internetowe, dlatego troszkę opowie nam o tym więcej.
Ale e, nie, ale to może nie przesadziłeś, ale to dość dzi- dziwna sytuacja była, bo tak naprawdę to nie ja wybrałem frontend, tylko frontend wybrał mnie.
Przesadziłem?
Ale na początku nie byłem jakoś przekonany. Myślałem bardziej, że a to łatwa robota, tylko C, C S S, H T M L, koniec. A tak naprawdę z roku na rok to ta sprawa się komplikuje, przeglądarki potrafią o wiele więcej.
Dlaczego mówimy o przeglądarkach internetowych? Ponieważ większość ludzi musi z tego korzystać, jeśli nie wszyscy. No i teraz, jeżeli masz przeglądarkę internetową w swoim telefonie i chcesz odpalić na tym sobie jakąś stronę, no to musisz tę przeglądarkę otworzyć, musisz liczyć też na to, że ta strona będzie odpowiednio przygotowana dla Twojego urządzenia.
Mhm.
No i teraz z pomocą przychodzi nam technologia Google'owa, która się nazywa Progressive Web Application, yy, która pozwala na opakowanie strony internetowej w aplikację i przypięcie jej do ekranu urządzenia mobilnego.
Mhm. Mhm. Tak naprawdę ta technologia e, jest już w wie- większości przeglądarek i w jakiś sposób przeglądarki próbują implementować. E, I to nie tylko Google Chrome w tej chwili wspiera, ale też e, Microsoft e, maczał tam swoje palce i też jakieś inne firmy, już nie pamiętam dokładnie.
Aha.
Główną rzeczą, którą, która też przeszkadza użytkownikom podczas korzystania z stron na mobilu, jest też zasięg internetowy.
Mhm.
Często go gubimy albo po prostu nie mamy wystarczającej mocy tej sieci, żeby szybko pobrać dane, więc czekamy i to jest...
Tak, te strony się jakoś tam renderują długaśnie, coś tam nie wejdzie.
Dokładnie, dokładnie. Mamy też zawsze tą belkę przeglądarki, ona też nam zabiera miejsce, trudniej nam zrobić...
<laughs>
Kwiat budzi dobre emocje.
No słyszę.
<laughs> No wiadomo, zasłania nam kawałek ekranu, coś, co, co, co jest tam zawsze.
<laughs> Tak, tak. No i trudniej nam zrobić R W D, tak? Przez to, no bo mamy właśnie ten kawałek ekranu mniej. No i z pomocą właśnie przychodzi ten Progressive Web Application, dzięki któremu jesteśmy w stanie stronę internetową przerobić na, można powiedzieć, aplikację mobilną. Działa to na takiej zasadzie, że wchodzimy na stronę, która obsługuje taki standard i powinien nam się wtedy wyświetlić taki komunikat, że czy chcesz dodać tą stronę do ekranu startowego.
Aha.
To nie jest tak, to nie jest takie oczywiste, ale to jest po prostu takie instalowanie tej aplikacji.
No jasne.
Dzięki temu otrzymujemy ikonkę naszej strony na telefonie użytkownika i wtedy, wtedy może do naszej strony dostać się od razu z poziomu wybierania aplikacji na telefonie.
Okej, i wtedy nie mamy tego całego narzutu przeglądarkowego, belek, yy, pasków narzędzi i tak dalej.
Dokładnie, dokładnie.
Jak wygląda sprawa instalowania tego na telefonie, na urządzeniu? Co na to urządzenie trafia? Tam jest tylko odnośnik, czy, czy, czy coś więcej?
Mhm. Tak naprawdę na urządzenie trafia tylko sama informacja, że to jest taka i taka strona, ma takie i takie ikonki, te ikonki tak naprawdę się instalują tylko, a cała reszta siedzi w przeglądarce. No tak naprawdę klikając na tą ikonę naszej aplikacji uruchamiamy przeglądarkę, która jest pozbawiona tej belki. I samo to, czy dane rzeczy wymagają internetu, czy nie, to jest już do oprogramowania po stronie samej strony internetowej czy naszej aplikacji. Czyli czasem możemy trochę ugrać z wykorzystaniem na przykład Service Workera i odciążyć trochę sieć, powiedzieć, że te pliki mają się na przykład nie pobierać.
Mhm. I czym się różni to zainstalowanie strony jako aplikacja na telefonie od takiej klasycznej strony? Oczywiście wiemy już, że nie mamy całej otoczki przeglądarkowej.
Mhm.
Czy jakieś inne korzyści mamy? Zyski tutaj?
W sumie tyle i aż tyle, tak? No bo użytkownikowi łatwiej często trafić na, na naszą aplikację, klikając sobie z, z, z poziomu tego.
Czyli mamy szybszy dostęp, łatwiejszy.
Dokładnie.
Co w sytuacji, kiedy nie mamy internetu na przykład?
No tak, i w sytuacji, gdy nie mamy internetu, no to jesteśmy w stanie e, zrobić e, mechanizm, który jakby zabezpiecza nas albo wyświetla chociażby użytkownikowi jakiś komunikat w stylu niestety nie masz internetu, ale możemy sami go wystylizować i e, sami tym zarządzać. Dzięki Service Workerowi właśnie jesteśmy w stanie powiedzieć, które pliki mają się wczytywać, jak ma się...
Co to są service workery? Bo może ktoś, bo może ktoś nie wie.
Mhm.
Jak to działa? Na, na czym to polega?
To jest tak naprawdę jeden mechanizm, który jest uruchamiany tylko jeden raz dla każdej domeny jakby. Czyli jeżeli robimy jakąś stronę internetową, to service workerem możemy się wymieniać danymi między zakładkami, tak?
Mhm.
Mamy tą samą stronę otwartą w kilku zakładkach, to service workerem możemy się wymieniać informacjami pomiędzy nimi.
Czyli przeglądarka będzie sobie gadać ze swoimi kartami otwartymi.
Dokładnie. Więc service worker tak naprawdę można powiedzieć, że zarządza naszą domeną. I sami, sami piszemy taki skrypt, to jest skrypt po prostu w JavaScriptie napisany. No i on nam właśnie po, pozwala zarządzać tymi kartami, zarządzać plikami, które, które są pobierane. Możemy, zro-, możemy dostosowywać się do danej sytuacji, czyli na przykład możemy sprawdzić w service workerze, czy jest internet, czy go nie ma, e, i na podstawie tego zadecydować, czy niektóre pliki mają się pobrać, e, czy mają się zaktualizować w cache'u, czy mają być pobrane z cache'a.
Aha.
Tak naprawdę możemy kilka czynników sprawdzić i na podstawie tego zareagować. Nasza strona musi spełniać kilka wymogów, żeby takie P W, żeby można powiedzieć, że mamy Progressive Web Application i żeby pojawiła nam się ta chmurka, czy chcesz dodać tą naszą stronę do, do ekranu startowego.
Mhm. Czyli tak, nie każdą stronę możemy dodać automatycznie sobie do ekranu startowego.
Tak.
Co trzeba zrobić, żeby można było ją dodać?
Tak. Pierwszy, pierwszą rzeczą, którą musimy spełniać, to to, żeby nasza aplikacja miała stronę offline, czyli była w stanie wyświetlić coś, jeżeli nie ma internetu. Może być to na przykład strona główna naszej aplikacji, która będzie siedzieć skeszowana, gdzieś tam zapisana w naszej komórce, ale może być to też właśnie jakiś komunikat mówiący użytkownikowi: sorry, nie masz internetu, musisz coś z tym zrobić.
Mhm. Nie będę działać.
Dokładnie. Kolejną rzeczą to stworzenie pliku, który będzie mówił o, o, o tym, w jaki sposób chcemy wyświetlać naszą aplikację. Bo nie musimy się decydować na wyświetlanie naszej aplikacji bez belki przeglądarki, bez żadnych dodatkowych interfejsów, ale możemy, tak, tak, możemy na to wpłynąć.
Mhm. Możemy.
Musimy też stworzyć odpowiednie ikony dla naszej aplikacji. W takich większych rozdzielczościach, tam chyba największa musi mieć dwieście pięćdziesiąt na dwieście pięćdziesiąt, więc jak favikonki te najmniejsze w przeglądarce potrzebują tylko szesnaście na szesnaście, to to jest jednak, jednak du-, duża różnica.
Trzeba zadbać o, o większe ikony. Czy ta strona musi spełniać jakieś standardy, czy ktokolwiek sobie zrobi co, cokolwiek, do, dorzuci plik z informacjami yy, i to już będzie działać?
I chyba tyle.
Czy ona musi być, nie wiem, jakoś super technologicznie zrobiona, napisana w sposób bardzo czysty i wydajny?
Cała magia, tak, naszej aplikacji mobilnej będzie opierała się tak naprawdę na tym działaniu Service Workera.
Aha.
W jaki sposób zrobimy cache'owanie informacji, kiedy będziemy pobierać te informacje, jak będziemy tym wszystkim zarządzać. Bo jednak tak naprawdę każda strona może być tą aplikacją, ale użytkownicy mogą nie odbierać jej zbyt dobrze, jeżeli będzie się długo ładowała, będzie gdzieś tam spowalniała, będzie zużywała dużo baterii.
Tak.
Po prostu może być źle odebrana, więc im wydajniej.
Czy musi być zrobiona zgodnie ze sztuką i przyzwoicie? Co, co w sytuacji takiej, kiedy, kiedy rzeczywiście tego internetu nie mamy? Strona nie działa i, i koniec. Czy można jakąś zawartość, powiedzmy offline'ową, ściągnąć na urządzenie, żeby ona sobie tam była w razie, gdybyśmy tego internetu nie mieli, a, a strona, nasza aplikacja miałaby no, jakoś tam działać?
Mhm. Mm, tak, e, wchodząc na stronę, niekoniecznie tworząc P W A, ale z, wystarczy nam sam skrypt e, tego Service Workera. E, czyli możemy stworzyć e, konkretne sposoby cache'owania e, naszej strony internetowej. To już da nam dużo w przypadku nawet samej optymalizacji naszej strony.
Mhm.
Niekoniecznie myśląc o e, aplikacji, ale możemy w ten sposób właśnie optymalizować naszą e, stronę internetową. E, Mówiąc właśnie, że to, to i to i to pobieramy, gdy użytkownik wchodzi na, na naszą domenę.
Ale co, co możemy dzięki tej zawartości offline'owej zrobić?
Ale
Czy możemy jakiś, nie wiem, kawałek trochę, trochę z bazy danych tam wyciągnąć na przykład do...
tak naprawdę możemy wszystko cache'ować, tak? Czy właśnie zapytania jakieś z backendu, tak? Jakieś dane, które dostajemy. E, możemy też stworzyć tak naprawdę własną bazę danych, e, bo przeglądarki mają coś takiego jak indeksy D B. E, I tak naprawdę możemy, jesteśmy w stanie zrobić coś takiego, że zapisujemy sobie do tej naszej bazy danych w przeglądarce, a gdy dostajemy dostęp do internetu, to wtedy z tej bazy danych wysyłamy to w świat.
Aha.
I tak naprawdę nasza aplikacja działa i nikt by nawet nie pomyślał, że strona internetowa tak daleko pójdzie, tak, że jesteśmy w stanie zrobić stronę internetową, która nie działa bez in-, która działa bez internetu, a dodatkowo potem jak już ten internet złapie, to jest w stanie wysłać nam informację o tym, co się z nią działo, gdy internetu nie mieliśmy.
Brzmi to wszystko bardzo fajnie i atrakcyjnie, ale jak każdy kij ma pewnie dwa końce. Gdzie są minusy tego rozwiązania?
E, minusy. No, na pewno dużo czasu musimy poświęcić na to, aby tą stronę przygotować tak zgodnie ze sztuką, tak? Czyli żeby ją na pewno e, dobrze zoptymalizować i żeby to było wydajne.
No jasne.
E, Dodatkowo, gdybyśmy chcieli robić jakiś mechanizm oparty na tym Indexed D B, żeby mieć bazę danych po stronie przeglądarki, no to to są kolejne koszta i dobudowanie tak naprawdę logiki do naszej aplikacji już, a nie tylko zrobienie samego P W A, więc tak naprawdę im więcej rzeczy chcemy zrobić, żeby to wy-, wyglądało i działało jak aplikacja, czyli miało tryb offline, e, no to tym większe, tym większe koszty poniesiemy, ale jakby największym plusem P W A jest, e, wydaje mi się, to, że możemy to robić iteracyjnie, tak?
Mhm.
Jesteśmy w stanie najpierw, e, stworzyć sobie aplikację, która już działa, dokładnie, a dopiero potem ją rozwijać, jeżeli rynek zweryfikuje, czy to w ogóle jest opłacalne.
Duża zaleta. Wszystko to bardzo fajnie brzmi, ale cały czas to, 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 to rozwiązanie, to podejście nie rozwiązuje podstawowej kwestii, bo mamy dalej stronę internetową.
Mhm.
Jak to zrobić, żeby ta nasza strona no, była właściwie aplikacją, żebyśmy mogli ją pobrać sobie z Google Play'a albo ze sklepu, jak, po, jak aplikację i zainstalować. Czy jest to możliwe?
Mhm. E, jest, e, jednak trz-, trzeba się, powiedzmy, trochę już bardziej zainteresować tematem i nie zrobimy tego tylko i wyłącznie znając, e, JavaScript, e, ale Google nam, e, trochę ułatwiło sprawę, e, z standardem, e, T W A, e, i z repozytorium, które przygotowali dla osób, które chcą, e, swoją stronę internetową wrzucić po prostu do ich, e, sklepu Google Play.
Mhm.
E, no i tak, wystarczy, że pobierzemy, e, takie repozytorium, pokonfigurujemy, pokonfigurujemy pewne rzeczy, takie jak właśnie nasz adres strony internetowej, e, czy ikonki, które mają się wyświetlać, e, i tak naprawdę nasza aplikacja się mm, buduje i taką aplikację jesteśmy w stanie wrzucić do, e, Google Play. T W A, czyli Trusted, e, Web Activities, polega na tym, że musimy potwierdzić, że nasza domena jest powiązana z konkretną aplikacją, e, w Google Play. E, Wówczas, gdy uruchamiamy tę taką przegl-, niby przeglądarkę, tak, ta przeglądarka jest w stanie sprawdzić, wysłać zapytanie, e, o konkretny plik, e, o domeny, tak jak powiedzmy o favicon zawsze się pyta slash favicon, nie musimy tego podawać.
Mhm.
Tak w przypadku, e, tego weryfikowania domeny też jest konkretny link, e, którego musimy się trzymać.
No i jak przeglądarka dostanie tą odpowiedź, że to jest ta, taka i taka strona i ona jest przygotowana pod taką i taką aplikację w Google Playu, to po prostu wtedy ukryje tą belkę.
Mhm.
Pobieramy aplikację, która uruchamia przeglądarkę internetową, która uruchamia naszą stronę internetową, więc jest to pewny, pewny poziom abstrakcji, ale, ale tak, finalnie, finalnie widzimy po prostu naszą, e, naszą aplikację. Jedyne ograniczenie, o którym też warto wspomnieć, to to, to że musimy mieć akurat Google Chroma na, na swoim, na swoim telefonie z Androidem. Ale z tego, co Google twierdzi, to około dziewięćdziesiąt osiem procent osób ma na swoim telefonie zainstalowaną przeglądarkę Google Chrome, więc nie jest to żaden problem, jeśli
Czy jeżeli już to wszystko sobie przygotujemy, wejdziemy do tego, tam, do tego środowiska Google'owego, może mieć dostęp każdy? Tak po prostu z ulicy?
żeby, żeby opublikować tą aplikację, tak, tak.
Tak, żeby opublikować aplikację.
Niestety albo istety trzeba ponieść jednorazową opłatę.
To są duże koszty?
Na, to jest siedemdziesiąt pięć dolarów z tego, co, z tego, co ostatnio płaciłem, więc nie tak źle.
Nie tak źle.
No i opłata jest, jest jednorazowa.
I za, za, za co ta opłata y, jest wnoszona?
Tak naprawdę, tak naprawdę za to, żebyśmy mogli publikować e, aplikację. E, Z jednej strony ktoś może się skrzywić, że dlaczego, po co, a z drugiej strony myślę, że dzięki temu Google jest zabezpieczony, że mało osób wrzuca jakieś takie śmieciowe aplikacje. Jeżeli ktoś ma konkretny powód, to wtedy te siedemdziesiąt pięć dolarów raczej nie jest przeszkoda, dokładnie.
To nie jest jakaś straszna kwota, tak.
Kolejną rzeczą, którą, jak już mówimy o kosztach, to jest jeszcze S S L, ponieważ P W A, jak i Trusted Web Application wymagają go do tego, żeby było to bezpieczne.
Aha. Okej.
Bo jednak jeżeli coś zarządza nam naszą domeną całą, tak, czyli mówi, kiedy pobrać plik, kiedy nie pobrać, jaki, jaki plik w to miejsce wrzucić, jeżeli nie ma internetu, no to jednak byłaby to duża luka w bezpieczeństwie, dlatego też sam Service Worker działa tylko i wyłącznie z S S L-em, przez co tak naprawdę wszystkie technologie, o których wspomnieliśmy, też tego S S L-a wymagają.
Mhm. W bezpieczeństwie, jasne. Gdybyście chcieli zbudować własną Progressive Web Application, zajrzyjcie na YouTube Rafała. On tam pokazuje cały proces od początku do końca, co trzeba zrobić, jak, po kolei, krok po kroku, żeby sobie taką webową aplikację mobilną wyprodukować i opublikować. Jeżeli chcielibyście dowiedzieć się więcej na temat web serwisów, to również na YouTubie Rafała jest jego wystąpienie na świdnickich Barcodersach, gdzie opowiada o wydajności aplikacji, yy, aplikacji internetowych i przeglądarek internetowych.
Tak, tak.
Także sobie to też obejrzyjcie, bo to jest bardzo ciekawe. No i subskrybujcie nasz kanał, bo ciekawych rzeczy można się tu dowiedzieć. I co dwa tygodnie nowy odcinek.